Cześć, z tej strony Rubinek i na samym początku chciałbym powiedzieć, że nagrywałem ten odcinek przed y, wycieknięciem drugiej połowy trzeciego sezonu Ninjago Powstania Smoków, więc w razie czego no, zrozumcie mnie po prostu. Ja omawiałem póki co jedynie pierwszą połowę, no i cóż, życzę wam miłego oglądania. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Rubinek. Po długim czekaniu nareszcie doczekaliśmy się premiery pierwszej połowy trzeciego sezonu Ninjago Powstania Smoków, który wypadł całkiem nieźle. Dzisiaj zamierzam omówić i zrobić recenzję tegoże sezonu, a także pospekulować, co będzie dalej. Zapraszam do oglądania. Trzeci sezon Ninjago Powstania Smoków przedstawia nam ninja, którzy podzielili się na dwie ekipy i poszukują swoich zaginionych przyjaciół. Kai, Nia i Wildfire poszukują Jaya, który stracił pamięć i ma roztrzaskaną duszę, a Lloyd, Sora, Zane oraz nowy ninja wężon Frak poszukują Arina, który z Rasem poszukuje swoich rodziców i trenuje, aby stać się coraz silniejszym. W międzyczasie zakazana piątka, aby mieć więcej mocy, pragnie uwolnić gromowładnego smoka Kiełogrzmota i aby to zrobić, muszą oni zdobyć pięć pryzmatycznych ostrzy. Jay z kolei jako łowca nagród postanawia przyjąć zlecenie pojmania Rasa, który trzymał się z Arinem. W międzyczasie Zane przy okazji odnalazł Pixal. Ostatecznie zakazana piątka uwolniła Kiełogrzmota. Ninja z kolei odnaleźli Arina, który dowiedział się, że jego rodzice nie żyją. Stosunki między nim a resztą drużyny się poprawiają. Ostatecznie to dzięki Arinowi Kiełogrzmot został pokonany. Po skończonej bitwie jednak Arin dalej trzyma się z Rasem i szuka sposobu na odwrócenie fuzji, co pomogłoby mu em, ocalić rodziców. Dołącza do nich jednak Sora, która po prostu chce być ze swoim przyjacielem. Jay w wyniku starcia z Kiełogrzmotem został ranny, ale ninja mu pomogli. Wyjawił jednak, że rodzice Arina cały czas żyją. Kiełogrzmot z kolei przyjął nową formę w krainie umarłych. A więc tak, zaczynając sobie od plusów, w końcu naprawili postać Zane'a, którego bardzo skrzywdzono w pierwszym i drugim sezonie. Zachowywał się on tam jak taki bezduszny N P C i w zasadzie gdyby go nie było, to nic by się nie zmieniło. W tym sezonie jednak Zane w końcu zabłysnął. Przede wszystkim już od razu czuć, że robi coś więcej. Częściej się odzywa, ma fajne walki i tak dalej. Bardzo mi się podobała wzmianka o tańczeniu z ptakami, która była nawiązaniem do pierwszego sezonu całego Ninjago, kiedy to Zane po raz pierwszy spotkał Sokoła. Drobny easter egg, ale bardzo cieszy. Zane ogólnie miał tutaj swój własny solowy odcinek, gdzie po dłuższej rozłące nareszcie odnajduje Pixal. I szczerze mówiąc, miło widzieć tę dwójkę ponownie razem na ekranach. Zane również miał w tym odcinku genialną walkę z Noctem.
A na samym końcu nasz tytanowy ninja po raz kolejny się poświęcił i nie wiem, czy to dobrze, że on ciągle jest taką żywą tarczą, aczkolwiek tutaj zrobiono to dobrze, więc nie będę narzekać. No i super, że powrócił jego motyw muzyczny, który zawsze dodaje uroku jego postaci. No i Zane dostał także swoją nową, większą formę, która była akurat spoko, choć nie wiem, czy to było takie potrzebne, ale cieszę się, że Lodowy Ninja w końcu otrzymał sprawiedliwość w tym serialu. Najwyższa pora. Według przecieków w drugiej połowie on i Pixal mają opuścić drużynę, aby razem eksplorować krainy, aczkolwiek to dobrze. Czuć tutaj było, że Zane'a i Pixal yy, łączy coś mocnego i nie chcą się nigdy więcej rozstawać. I pomysł, że oni oboje będą zwiedzać krainy, jest bardzo fajny i ciekawy, pod warunkiem oczywiście, że nam to pokażą. Liczę na jakiś chociażby jeden odcinek. Ale generalnie Zane wypadł tutaj świetnie. Kolejną postacią, która w końcu została naprawiona i która w końcu wystąpiła dłużej niż na minutę, był Jay, który został łowcą nagród. I szczerze mówiąc, zrobienie z niego łowcy nagród było strzałem w dziesiątkę. Zamaskowany Jay jako łowca wypadł po prostu genialnie i miał tutaj swój styl. Podobała mi się ta jego aura tajemniczości oraz to, że zdecydował się zapolować na Rasa i Arina, którym przeszkadzał przez kilka następnych odcinków. Na plus było też to, że Jay stosował własnoręcznie robione wynalazki, co jest świetnym hołdem dla jego postaci, gdyż na początku serii to on właśnie tworzył te wynalazki. Uważam, że mogli z Jaya zrobić od razu łowcę nagród, bo tak szczerze w administracji nic nie zrobił i sam ten wątek wydawał się być bardzo niepotrzebny, tak bardzo, że twórcy po prostu to skipnęli, przez co Jay znikąd pojawił się na turnieju źródeł, zrekrutowany przez Rasa. Jak to się stało, tego do dzisiaj nie wiemy, ale było to strasznie słabe. Cieszę się jednak, że niebieski ninja dostał także sprawiedliwość. W drugiej połowie według przecieków ma mieć on znacznie większą rolę. No i bardzo dobrze. Ogólnie sam fakt, że niczego nie pamięta, jest dobrym pomysłem i może wyniknąć przez to kilka ciekawych sytuacji i osobiście liczę, że jego rola będzie coraz to lepsza. Mogę sobie pomarzyć o powrocie załogi Twierdzy Nieszczęścia czy rozwinięcie jego wątku z biologicznymi rodzicami, ale chcę po prostu zobaczyć coś ciekawego w jego postaci.
Ale najlepszym wątkiem jak dla mnie w tym sezonie uważam przygodę Arina i Rasa. Tutaj po prostu wszystko fajnie działało. Powiem wam szczerze, że na początku serialu Arin dla mnie był całkowicie obojętny, ale potem w sezonie stał się jedną z lepszych postaci. Podoba mi się jego relacja z Rasem, że mimo wszystko ratuje go eliksirem życia zdobytym przez Morro, którego interakcja również była fajna, ale do tego przejdziemy sobie później. No nie powiem, przykro mi też było, kiedy Arin dowiedział się, że jego rodzice nie żyją. Zgodził się ostatecznie wypełnić plan Rasa odwrócenia fuzji i jej skutków. No i jeszcze lepiej było, kiedy spotkał ponownie ninja. Ogólnie widać ten konflikt, tęskni za przyjaciółmi, ale także za rodzicami. Podoba mi się też, że on nie jest taki zły, tylko no w naturalny sposób pokazali jego determinację i gniew. On nie jest bohaterem, ale nie jest też złoczyńcą. Jest po prostu sobą. No i na plus były te jego retrospekcje z pierwszego spotkania z Sorą. Ich przyjaźń jest naprawdę urocza i no ciekawie, że Sora pod koniec dołączyła do Arina i Rasa, tylko dlatego, by być ze swoim przyjacielem. Scena też, gdzie Sora uratowała życie Arinowi, bardzo mi przypominała finał pierwszego sezonu Chimy, gdzie to Laval i Cracker, podobnie jak Arin i Sora, działali po innych stronach i podobnie jak oni w wyniku walki ta bardziej dobroduszna postać ratuje swojego przyjaciela. Serio, ten wątek mega mi się podobał i był on zdecydowanie najlepszy. Ras jako mentor Arina wypadł nieźle. Widać, że on ma tu swoje priorytety i zmusza Arina do używania siły i, siły i gniewu. Mimo że gość y, okłamał Arina co do jego rodziców, to jednak w scenie, kiedy pokazał ich groby, mam wrażenie, że on faktycznie współczuje Arinowi. Kto wie, może w przyszłości Arin jakoś obudzi u Rasa tę dobrą stronę, no i cóż, może Ras faktycznie zostanie dobrą postacią. Kto wie. W każdym bądź razie w tym wątku wszystko świetnie działało, ich rozwój postaci, walki z Jayem, spotkanie z Morro, retrospekcje z Sorą, powrót ninja i tak dalej. Wypadło to po prostu świetnie. Co do reszty takich dodatkowych plusów, no to cóż, podobał mi się pomysł Kaja na odnalezienie Jaya. Mimo że nasz mistrz ognia za dużo tu nie zrobił, to jednak on był najbliższy odnalezienia jego. Pomysł z automatem był serio spoko i no fajnie też, że wspomniano chociażby o rodzicach Jaya i fajnie, że Kai ostatecznie miał rację i Jay faktycznie zagrał w tę grę. Frak jako nowy ninja wężon jest bardzo sympatyczną postacią i już go w drugim sezonie bardzo mocno polubiłem, kiedy to on się pojawił na turnieju. Jego rozwój postaci był serio spoko i tutaj też bardzo fajnie działa. Zdaje się też, że może mieć jakiegoś crusha na Sorę, co jest dosyć ciekawe i jakby popatrzeć w sumie urocze.
Szkoda jedynie, że nie szkolił się u Cole'a, do którego no za chwilę sobie przejdziemy, bo jest o czym gadać. No, podobał mi się też powrót do krainy Oni i Smoków, gdyż miałem wrażenie, że trochę olewali tę krainę w pierwszym i drugim sezonie. No i ogólnie wyszło spoko. Lloyd, Kai, Nia, mimo że w zasadzie nie mieli tu jakiejś mega ważnej roli poza szukaniem swoich przyjaciół, to wypadli serio fajnie. No i jedną z najbardziej oczekiwanych przez fanów rzeczy w tym sezonie był zdecydowanie powrót Morro, którego osobiście uważam za jedną z najbardziej przecenianych postaci i szczerze mówiąc, mimo że bardzo bałem się tego powrotu i byłem zdecydowanie niechętny, bo po prostu bałem się, że zepsują jego postać, to wyszło im to genialnie. Morro dalej jest nieżywy i wystąpił na bardzo krótko. Pomagał Arinowi zdobyć jedynie eliksir życia. Wspomniał o Wu i o tym, że też był kiedyś ninja, a teraz pragnie pomagać umarłym, dostać się do zaświatów, co fajnie uzupełnia jego Redemption Arc. I naprawdę mega się bałem, że przywracając jego postać mogą go tym zepsuć, ale wyszło im to po prostu dobrze. Morro wypadł fajnie i aż mi się miło zrobiło, gdy go zobaczyłem i wspominał o ninja. Bardzo mi się ten powrót podobał i zdecydowanie nie zepsuto jego postaci, co jest jak najbardziej na plus. No ale żeby nie było za kolorowo, ten sezon ma też kilka dosyć sporych wad. Na początku złoczyńcy, czyli po prostu zmarnowany potencjał Zakazanej Piątki. Ogólnie w drugim sezonie mocno ich hypowano na mega potężnych mistrzów żywiołu. Pokazali nam w akcji Nocta i Rox, którzy wypadli tutaj naprawdę super i mieli potencjał. No ale niestety trzeci sezon sprawił, że skończyli jak Overlord czy oni. Przede wszystkim fakt, że oni beznadziejnie dali się wykiwać Grzmotowi, było po prostu żenującym i leniwym zagraniem od strony twórców. Mieliśmy już w Ninjago multum takich akcji, gdzie źli goście uwalniają jakiś byt i kończyło się to dla nich po prostu źle. No i tutaj lepiej nie było. Sama Zakazana Piątka mało się wyróżniała. Rox jest w porządku, bardzo fajna postać, chociaż szkoda, że nie użyła sw- nawet swojej mocy i szkoda, że no dała się tak łatwo wykiwać, bo nie było to po prostu w jej stylu, przynajmniej takie miałem wrażenie. Noct dalej był takim badassem niczym z drugiego sezonu, miał fajną walkę z Zane'em oraz Rasem, jednak szkoda, że było go po prostu za mało. Ogólnie uważam, że on akurat mógłby mieć jakiś wątek, gdzie nie chciałby przebudzać tego smoka i sabotować zdobycie ostrzy, czy no nie wiem, cokolwiek zrobić ciekawszego niż ich wszystkich od razu się pozbywać. Zarkt to postać bardzo słaba. Naprawdę wiele przyziemnych złoli w tym uniwersum by sobie lepiej poradziła z nim. Gość dał się mega łatwo wykiwać i no został po prostu upokorzony.
Kur mało co zrobiła, fajną ma moc żywiołu, ale niewykorzystaną. No a największym zaskoczeniem był jednak Drix, który z całej piątki wypadł zdecydowanie najlepiej. Choć na początku miałem w niego najbardziej wywalone. Drix się pojawił, powalił całą drużynę ninja, zdobył dwa ostrza, jego moc została wykorzystana w bardzo ciekawy i praktyczny sposób, no i poleciał. On podtrzymywał po prostu tę drużynę na swoich barkach i wypadł genialnie. Ale ogólnie uważam, że cała piątka tak no wypadło dosyć słabo. Naprawdę liczyłem, że to będą ciekawi, niejednowymiarowi złole z ciekawym backstory, ale no wyszło jak wyszło. Chciałbym, aby powrócili w następnym sezonie, no bo po prostu muszą, bo szkoda marnować taki wątek, ale póki co dla mnie są oni rozczarowaniem. Kolejną wadą jest postać Cole'a, który obecnie jest najbardziej poszkodowanym ninja z całej drużyny. Bo widzicie, Jay i Zane faktycznie mieli beznadziejne role w pierwszym i drugim sezonie. W zasadzie ich tam prawie w ogóle nie było. Ale w trzecim sezonie ich naprawiono i zrobili dla nich ciekawe i fajne wątki. Cole z kolei zniknął na cały sezon i miał dosłownie jedną minutę, jak nie mniej, na ekranie. Ogólnie irytuje mnie już to, że aby jedna postać zyskała jakiś rozwój postaci, ktoś inny musi zniknąć i być poszkodowanym i padło w tym wypadku niestety na Cole'a. Ogólnie on w pierwszym i drugim sezonie też za dużo nie zrobił. Miał więcej ciekawszych momentów niż Zane i Jay, to fakt, ale u niego też nie było najlepiej. Nadzieją na rozwój postaci była postać Fraka, który posiada moc wstrząsów podobną do mocy ziemi. No i Cole jest też ulubionym ninja Fraka. Więc najzwyczajniej w świecie liczyłem, że oni oboje będą mieli jakąś ciekawą relację mistrza i ucznia. Coś jak Kai i Wildfire, gdzie u nich wyszło to po prostu genialnie. Tutaj jednak Cole sobie ucieka na cały sezon i tyle. Nie ma go i jest to po prostu przykre. Twórcy mogli zrobić cokolwiek, aby wyjaśnić jego nieobecność. W pierwszym odcinku mógłby stoczyć walkę z zakazaną piątką, ale zostałby poważnie ranny, co zrobiłoby z zakazanych super postacie, ale no niestety wyszło jak wyszło. Cole opuścił em, drużynę pod pretekstem, że no będzie szukać e, Jaya i Arina w krainie rzeczy zagubionych, gdzie mm, nawet nam tego nie pokazali. Widzicie, Cole mógłby zrobić w tym sezonie wiele, a nie zrobił nic i irytuje mnie po prostu takie olewanie postaci, bo serio miałem nadzieję, że zrobią coś ciekawszego. Ale no podsumowywując, pierwsza połowa trzeciego sezonu Ninjago Powstania Smoków wypadła naprawdę nieźle. Naprawiła postać e, Jaya i Zane'a, Em, rozwinęła Arina i Rasa, pokazali naprawdę fajne wątki, nie zepsuli powrotu Morro. No generalnie mi się podobało i może to jest chyba nawet najlepszy content póki co w tym serialu. Em, ocenka to takie osiem na dziesięć, no bo jednak za Cole'a i Zakazaną Piątkę no spory minus, więc daleko temu sezonowi do ideału, ale nie ma tragedii. Liczę, że po prostu w drugiej połowie no dadzą Cole'owi zabłysnąć, em, Zakazana Piątka powróci, rozwiną jakoś niektóre rzeczy i po prostu przedstawią je w fajny sposób. A wy napiszcie w komentarzach swoją opinię na temat, em, pierwszej połowy. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.